Cześć widzowie! Tutaj Big Jagódka we własnej osobie. Tak, to ja jestem tutaj i witam się z wami na tym jakże nietypowym filmiku z wielkiego testu wód. Będziemy pić wody, nie wody, wody. Wiem, tytuł może się wydawać troszkę clickbaitowy, jednakże będziemy pić wody. Nie alkohol. Alkohol może później. Kiedyś na... Nieważne. Yy, mamy kilka wód do przetestowania. Mam na komputerze tam odpaloną tierlistę. Nie będę jeszcze rankować, która z nich jest najlepsza. No i jak widzicie, mam tutaj moją wodę do picia, zwykłą w butelce. Nie potrzebujemy tego. Nie takimi wodami będziemy się zajmować. To nie jest prawdziwa woda. Słuchajcie. Teraz nosimy kandydatów tutaj na kamerę. Proszę. Dla każdego znajdzie się miejsce. Ja trochę przestawię wam. I jeszcze jedna. Tutaj jakiś kurz niefajny. Bardzo niemiły kurz. Czy mamy tu jeszcze jakąś wodę? Nie mamy. No mamy wszystkie, bo przygotowałem ich osiem. Jest ich tutaj osiem. Będziemy wszystkie pić. Yy, no więc co tutaj zaczynać? Lecimy z tymi wodami. Po kolei. Yy, nie wiem, jak je teraz posegregowałem. Postawiłem je kompletnie losowo. Więc zaczynam z tej strony. Lecę tak, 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 tak. Tak, tak, tak. No cóż, no to pora zacząć degustację wody, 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 wody. Wody. Jaka tutaj jest woda? Ze sklepu niegazowana. Niegazowana woda ze sklepu, taką, którą możecie spotkać głównie na półkach. Dużo takiej znajdziecie. Zwykła, niegazowana woda. Najzwyklejsza. No co tu powiedzieć, no? Taka. Pierwsza.
No. No. No, taka... Myślę, że taka... Taka okej, no zwykła woda, no. Taka najczęściej pita przeze mnie bynajmniej. Yy, jest spoko. Yy, a więc ją zrankuję. P P. Mm, a więc oceniamy. Zwykła woda niegazowana ze sklepu. B tier. Ja myślę, że B tier jest to dobra woda. Dobra woda. Lecimy z następną wodą. Od razu, bez trzymania. Kranowa z lodem. Z tego co widzę, lód już się roztopił. Jednakże musicie mi uwierzyć, że to była kranowa z lodem. No już, spróbujmy kranówki z lodem. Ma dziwny taki posmak, bo jednakże to jest kranówka. Ale to, że jest zimna. Myślę, że taki upalny dzień. Swędzi tutaj, przepraszam was, ale mi swędzi oko. Yy, naprawdę, w upalne dni. Teraz jest taki wieczór. Jest wieczór, więc tego najlepiej nie odczuwam, bo no nie jest gorąco, tak jakoś mega. Ale, ale kranowa z lodem A tier. A tier to jest A tier. Bardzo tania. To łatwo wykonać. No myślę, że naprawdę warto, warto taką wodę wypić. A lecimy z następną wodą. Jest to teraz ponownie następna kranowa. Jednakże jest to zimna kranowa. Taka z lodówki. Spróbujmy owej z lodówki kranowy. Niestety no, jest cieplejsza to na pewno. Nagrzała się tutaj, była w pokoju. No lodówka, wolniej, wolniej to wszystko działa. Ogólnie, no woda z lodem, tylko że gorsza. No, nie mogę tutaj nic więcej powiedzieć. No, krócej utrzymają ciepło, gdyż no po wyjęciu z lodówki no nie ma co ją oziębiać. Lód to tam zostaje w środku i on cały czas, on tam trzyma zimno. Tutaj tak się nie dzieje. No ma ten taki swój posmak kranowy, dziwny, taki szorstki wręcz bym powiedział. Więc Ja bym powiedział, że C. Jeśli by była prosto, taka z lodówki prosto zimna, byłby to B tier. Jednakże jeśli ona tak trochę postoi, tak jak tutaj w tym przypadku, myślę, ona naprawdę, uwierzcie mi, nie stała tutaj długo, stała może z minutę jedną. E, więc to tak, już w takim stanie, w jakim ona jest teraz, jest to C tier. Dobra, następna woda. Jest to niegazowana ze sklepu zimna, czyli niegazowana ze sklepu już była B tier, teraz jest niegazowana ze sklepu plus jeszcze z lodówki. Zobacz. Dobra, jest trochę zimniejsza, ona rzeczywiście stała tutaj krócej niż jak kranówka z lodówki. Mm, no, powiem. Powiem, że no, no, to bym powiedział, że hmm. No, nie powiedziałbym, że to jest to samo co kranówka z lodem. Znaczy, nie jest to samo. Jest niegazowana ze sklepu z, zimna. Jest gorsza od kranówki z lodem, ale nie jest zła. Nie jest zła. Naprawdę. Naprawdę nie jest zła. Yy... O nie, to czekajcie. To, tą wodę zostawimy na koniec. Ją zostawimy na koniec. Zajmiemy się tymi wodami. To będzie ostatni. A więc co tutaj mamy? Gazowana ze sklepu zimna. Zimna ze sklepu gazowana. No, spróbujmy jej. Mm. Jakby to, to, to ona siedziała tak samo długo jak ta normalna ze sklepu niegazowana w lodówce, bo siedziała razem z nią. Jednakże mi się zdaje, że jest mniej zimna. Więc ten gaz chyba coś tak utrzymuje ciepło, nie wiem, nie znam się na tym. Yy, ale jeśli to znaczy, że wolniej bierze zimno z lodówki, no to jest minus. Ale gazowana woda fajna, na gorące, można się na, na energię, nabąbelkować się można, no. Ja myślę, tak myślę, lepsza niż jak niegazowana. Bynajmniej według mnie, bynajmniej według mnie jest ona lepsza.
No dobra. Nie zwódźmy się na tym długo. Klasyka nad klasykami. Kranowa. Zwykła, najprostsza, najzwyklejsza na całym polskim świecie, na całym świecie, w całej galaktyce, w całych multiwersach, w całym kosmosie, we wszystkim, we wszechświecie, w... wszędzie. Najzwyklejsza, najprostsza woda, którą teraz możecie sobie pójść, nalać z kranu i się napić. Znaczy ją przygotować, bo nie wiem jak u was jest, ale u mnie w kranie są tam chlory, inne nie chlory, więc lepiej żebyście sobie ją przygotowali tak jak ja. No, no, no to co? No to pijemy. Teraz zacząłem się zastanawiać, czy to może być powód, że mają taki dziwny pszorski posmak, dlatego że czajnik powinno się wymieniać? Bo może mój czajnik ma kamień? Huh. Hmm. Mm. Nie pomyślałem o tym. Chyba jeszcze nie mam kamienia. Energia! Nie no, żartuję, żartuję, no przecież nie umrę na wizji. Nie wiem. Nie wiem, czy to jest po prostu taki posmak kranówy, czy to jednak jest yy, wina mojego czajnika. No cóż, yy, szczerze mówiąc, D tier. Taka zwykła, ale no podejrzewam, że to jest wina mojego czajnika, wiecie. Ale w to, w jakim stanie ja się jej napiłem, to, że była ciepła, miała taki posmak, a nie inny. No przepraszam. Przepraszam. Niestety, tak wyszło, tak wyszło. No, ale to jest moja opinia, tak? Nie bijcie mnie w komentarzach, proszę. To jest moja opinia tylko. Spokojnie. Co mamy tutaj? Mamy ze sklepu gazowana. O. No, i tego możemy się napić. Na pewno ona jest droższa od kranówy. O wiele droższa. Yy, szczerze mówiąc... A, bo ja tam wcześniej wrzuciłem gazowaną, ale bez... To chwilka, chwilka. Bo to... Dobra, to pójdzie tu. O. O, gazowana zwykła ze sklepu będzie pomiędzy zwykłą ze sklepu niegazowaną, ee, znaczy wyżej niż niegazowana ze sklepu, ale niżej niż jak y, gazowana ze sklepu y, z lodówki. No powiem, taka woda.
Ja porównam sobie temperaturę. Gdzie była zimna gazowana? Zimna kranowa, niegazowana zimna, gazowana ze sklepu zimna. No rzeczywiście, jest trochę chłodniejsza. No, jest trochę chłodniejsza i to jest moim zdaniem lepsze. O, i został nam finalny gagatek. Została nam ostatnia woda. A jest to mocny gaz. Tak zwany mocny gaz. Tak zwany, tak zwany mocny gaz. Moi koledzy. Taka woda. Dalej słychać, że buzuje. Więc jest naprawdę mocna. Definitywnie najbardziej gazowana z tych wszystkich. Trochę się wygazowała przez ten czas. Więc to jest trochę minus. Ona ma mocny gaz, ale on, on ten gaz nie utrzymuje się wystarczająco długo. Tak żeby wziąć, nalać i zamknąć. Ale mocna. Muszę przyznać, to jest dobry gaz, dobrze gazowana. Lubię gazowane wody. Wiem, że one nie są koniecznie zdrowe. Wiem, że są droższe od zwykłych. A ta w szczególności. No bo to jest mocny gaz. To jest mocny gaz. Mocny gaz. Nie, nie. To, to chodzi mi, że ny gaz. Że gaz. Nie pozywajcie mnie, YouTube. Nie chcę. Już dostałem raz prawa autorskie. Za moją muzykę. Nie wiem, czy to... Nie wiem nawet, co to za utwór, bo nie mogłem go odtworzyć, mi go nie pozwolili. No ale nie będę się tutaj rozwodzić o YouTubie. No ale patrzcie, jaką mam koszulkę. A? A? A. Sigma. Tak, to jest merch z mojego kanału, którego nie możecie kupić. Bo... Bo takiego owego nie wypuściłem. Jest to moja własna customowa koszuleczka. Ale jeśli chcecie taki merch, a wiem, że chcecie. Wiem, że go chcecie. No to jedyne, co wystarczy, że zrobicie, to że dacie subskrypcję. Tyle. Nie gwarantuję wam, na ile subskrypcji będzie taki merch, ale będzie na ileś na pewno. No dobra. Kontynuując tier listę wody.
Lecimy dalej. No to już była ocenia woda. Teraz ją... No nie no, no, bez gadania S tier pod względem smaku. Jeśli chodzi o cenę, podejrzewam, że najdroższa z tych wszystkich. Ale smakowo jest moim zdaniem najlepsza. Nie mam niestety wersji lodówkowej, ale ja to oceniam jako już wszystkie wersje złączone w jedno. Jakby były oddzielnie, to bym pewnie ją dał gdzieś tak na górę A, a na przykład taką mocny gaz z lodem, czy z lodówki bym dał wtedy na S. Ale tak to tego nie dzielę, bo mi się nie chciało, więc będzie po prostu S tier. No i co? No i mamy wody wszystkie. Wszystkie wody zostały wypite. Znaczy zostało ich jeszcze tutaj trochę. Jednakże ja je spokojnie, ja je wszystkie dopiję. Wszystkie je wypiję. No. No tak się tutaj wszystko wygląda. Tak się prezentuje tierlista. Tak, a nie inaczej. Moim zdaniem każda woda jest dobra. Oprócz zwykłej kranowej jest taka przeciętna. Tak poza tym to wszystkie inne wody są bardzo dobre. A tak poza tym, moi widzowie, ważny komunikat. Tego dnia, kiedy to nagrywam, są moje urodziny. Dlatego jest taki filmik, a nie inny. Jest szalony filmik. Jest filmik, którego pewnie nie spotkacie jeszcze raz. Ale jeśli okaże się, że będzie bardzo popularny, pewnie go będzie więcej takiego kontentu z picia i jedzenia pewnie. I na razie jest picie. No ale bardzo by mi było fajnie. E, nagrywam to ogólnie w niedzielę. Bardzo by mi było miło, gdybyście zostawili no nawet lajka, komentarz albo subskrypcję. Jedno z tych bynajmniej. Bardzo bym chciał, żeby... A chociaż w sumie nawet nie musicie nic zostawiać. Ważne, że tu jesteście. Ważne, że tu jesteście. To jest w tym ważne. Żeby ten film, żeby YouTube zobaczył, że ja jestem warty i żeby mnie promować. Żeby promować filmiki tak dobrego człowieka, jakim jestem ja. I wy też, widzowie. Wy też jesteście dobrymi ludźmi.
No. No. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. To była wie, to był wielki test wód Polska stworzony przeze mnie, przez Big Jagódkę. Piękny test, zarąbisty test. Nie wiem, czy taki inny w Polsce powstał. Nie patrzyłem, wpadłem na taki głupi pomysł i taki też i wykonałem. Ja mam nadzieję, że wam się zapodobał ten film i że coś po sobie zostawicie. Ło! Walnął. Aż mi wykrzywiło. No. A ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, bądź wieczoru. No. No i trzymajcie się jakoś w tej szkole. Ja też idę. Nie jesteście w tym sami. Więc no. Kurde. No cóż, yy, moje rozmyślenia zostawiam na scenę poza kamerami. A ja z wami się żegnam tutaj w tym oto kadrze. Zachęcam was do wzięcia lat. No bo po co mam przedłużać? Pa, pa! Dobra. Dobra, gdzie jest ta woda? No tu jest, kochana.